Wyobraźcie sobie na chwilę Annę Nowak, sześćdziesięciopięcioletnią mieszkankę Krakowa. Do niedawna wchodziła po schodach w swoim domu bez zastanowienia. Sama nosiła zakupy z targu i aktywnie bawiła się z wnukami w parku. Ale coś się zmieniło. W ostatnich tygodniach Anna zaczęła zauważać, że jej nogi drżą, gdy wstaje z krzesła, że musi opierać się o ścianę, wchodząc po schodach i że podczas zabawy w berka z maluchami bardzo szybko brakuje jej tchu. Tego Anna nie wie, ale być może stawia czoła cichemu złodziejowi, który atakuje miliony Polaków po sześćdziesiątym roku życia – sarkopenii. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie, z jakiego miasta w Polsce lub z jakiego kraju. To wspaniale wiedzieć, jak daleko dociera nasza społeczność. A jeśli chcecie otrzymywać proste i rzeczowe porady zdrowotne, kliknijcie subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziecie wskazówki, które naprawdę mogą poprawić wasze zdrowie i samopoczucie. Zatem zaczynajmy. To nie jest po prostu kolejny problem zdrowotny. To ukryta epidemia, która kradnie niezależność, godność i jakość życia ludziom, takim jak Anna w całej Polsce. Sarkopenia, czyli postępująca utrata masy i siły mięśniowej, dotyka od pięciu do trzynastu procent osób w przedziale wiekowym od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat, a odsetek ten wzrasta nawet do pięćdziesięciu procent u osób powyżej osiemdziesiątego roku życia. Oznacza to, że miliony Polaków mogą doświadczać tego stanu, nawet nie znając jego nazwy. Ale oto zaskakująca prawda, która całkowicie zmieni sposób, w jaki myślicie o starzeniu się. Ta utrata mięśni nie jest nieunikniona. A co najbardziej zdumiewające, bitwa z sarkopenią może rozpocząć się w momencie, gdy się budzicie, tuż przy śniadaniowym stole. W nocy, gdy śpimy, nasze ciało wchodzi w stan przedłużonego postu. Przez osiem, dziewięć, a czasem dziesięć godzin nie spożywamy żadnego pokarmu. To tak, jakby nasze mięśnie były budową w toku, a w nocy robotnicy przestają pracować, ponieważ materiały budowlane, a konkretnie białka, po prostu nie są dostępne. Śniadanie powinno być momentem dostarczenia tych materiałów z powrotem do naszych mięśni, ale większość z nas sabotuje ten proces, nie zdając sobie z tego sprawy. Wróćmy do historii Anny. Jak większość Polaków, dorastała w przekonaniu, że dobre śniadanie powinno zawierać świeży biały chleb, może z masłem lub filiżankę mocnej kawy na przebudzenie. Czasami trochę kiełbasy lub szynki. Brzmi znajomo, prawda? Problem w tym, że każdy z tych pozornie nieszkodliwych produktów może przyczyniać się do pogorszenia stanu mięśni, którego doświadcza Anna. Zacznijmy od zdemaskowania pięciu sabotażystów polskiego śniadania, którzy mogą po cichu podkopywać zdrowie mięśni.
Pierwszym złoczyńcą jest biały chleb i tradycyjne bułki pszenne, które znajdujemy w każdej piekarni. Kiedy Anna gryzie kawałek białego chleba, jej organizm doświadcza tego, co eksperci nazywają glikemiczną kolejką górską. Poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta, zmuszając trzustkę do uwolnienia dużych ilości insuliny. Ten skok insuliny nie tylko blokuje spalanie tłuszczu, ale także zakłóca procesy budowy mięśni. To tak jakby próbować budować ścianę, podczas gdy ktoś nieustannie przewraca cegły, które właśnie położyłeś. Drugi sabotażysta jest być może najbardziej zaskakujący dla wielu Polaków. Kawa pita na pusty żołądek. To tradycja tak zakorzeniona w polskiej kulturze, że może wydawać się niemożliwa do zmiany. Ale kiedy pijemy kawę zaraz po przebudzeniu, bez żadnego stałego pokarmu, zmuszamy nasz organizm do wejścia w tryb awaryjny. Kortyzol, znany jako hormon stresu, jest uwalniany w dużych ilościach. Aby szybko wytworzyć energię, organizm zaczyna rozkładać nie tłuszcz, jakbyśmy się spodziewali, ale tkankę mięśniową. Anna dosłownie wypija swoją masę mięśniową każdego poranka. Trzecim złoczyńcą są popularne parówki i wędliny, które często pojawiają się na polskim stole śniadaniowym. Chociaż są źródłem białka, te przetworzone produkty zawierają azotany i konserwanty, które wywołują przewlekły stan zapalny w organizmie. Stan zapalny jest jak ogień, który powoli trawi włókna mięśniowe. Co więcej, jakość białka w tych produktach jest znacznie niższa niż ta, której nasze mięśnie naprawdę potrzebują do regeneracji. Czwarty sabotażysta może zaszokować wiele osób, które myślą, że dokonują zdrowych wyborów. Płatki owsiane, zwłaszcza spożywane tylko z odtłuszczonym mlekiem. Chociaż owies jest zdrowym zbożem, spożywany samodzielnie na śniadanie jest głównie węglowodanem. Z odtłuszczonego mleka z kolei usunięto tłuszcz, a to właśnie te tłuszcze są potrzebne naszemu organizmowi do wchłaniania kluczowych witamin, takich jak witamina D, niezbędna dla funkcji mięśni. To tak jakby próbować ugotować pożywną zupę, używając tylko wody. Piątym i ostatnim sabotażystą jest całkowity brak wysokiej jakości białka. Wielu Polaków budzi się i spożywa głównie węglowodany i kofeinę, pozostawiając swoje mięśnie dosłownie wygłodniałe aminokwasów niezbędnych do naprawy i wzrostu. Eksperci zalecają, aby osoby po sześćdziesiątym roku życia spożywały co najmniej jeden i dwie dziesiąte grama białka na kilogram masy ciała dziennie, ale większość spożywa na śniadanie zaledwie ułamek tej ilości. Aby lepiej zrozumieć wpływ tego zjawiska, wyobraźmy sobie Piotra Kowalskiego, siedemdziesięciodwuletniego emeryta z Warszawy. Przez czterdzieści lat Piotr pracował jako elektryk, zawsze dumny ze swojej siły fizycznej. Ale ostatnio zauważył, że nie może już otworzyć słoików bez pomocy, a wejście po schodach na trzecie piętro do swojego mieszkania przestało być czymś automatycznym, a stało się wyzwaniem.
Piotr sobie tego nie wymyśla. Eksperci szacują, że sarkopenia dotyka jedną na pięć osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia w Polsce. Ale teraz nadchodzą dobre wieści. Część, która może dosłownie odmienić życie ludzi takich jak Anna i Piotr. Istnieje pięć potężnych produktów spożywczych, które włączone do śniadania mogą nie tylko zatrzymać utratę mięśni, ale wręcz zacząć odwracać ten proces. To nie są drogie suplementy ani egzotyczne produkty. To składniki, które możecie znaleźć na każdym polskim targu. Pierwszym bohaterem mięśni jest twaróg, tradycyjny polski ser, lub jego bardziej znany na arenie międzynarodowej kuzyn, jogurt grecki. Twaróg to prawdziwa potęga wysokiej jakości białka. sto gramów twarogu pełnotłustego zawiera około osiemnaście gramów pełnowartościowego białka, co oznacza, że posiada wszystkie niezbędne aminokwasy, których potrzebują nasze mięśnie. Ale liczy się nie tylko ilość, ale i jakość. Białka z twarogu są trawione powoli, zapewniając stały dopływ aminokwasów do mięśni przez kilka godzin. To tak, jakby ekipa budowlana pracowała nieustannie nad twoimi mięśniami, zamiast grupy, która pojawia się na chwilę i zaraz odchodzi. Prostym sposobem na włączenie twarogu do diety jest wymieszanie go z odrobiną naturalnego miodu lub owoców jagodowych. Anna odkryła, że miseczka twarogu z truskawkami nie tylko smakuje wyśmienicie, ale także sprawia, że czuje się syta i pełna energii przez wiele godzin, czego nigdy nie doświadczyła po swoim starym śniadaniu składającym się z chleba i kawy. Drugim bohaterem są jajka, zwłaszcza w postaci tradycyjnej polskiej jajecznicy. Jajka są często nazywane białkiem idealnym, ponieważ zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy w idealnych proporcjach dla ludzkiego organizmu. Ale jest coś jeszcze bardziej wyjątkowego w jajkach w kontekście zdrowia mięśni. Zawierają leucynę, aminokwas, który działa jak przełącznik aktywujący syntezę białek mięśniowych. Kiedy Anna zastępuje swój poranny chleb jajecznicą z dwóch jajek z odrobiną prawdziwego masła, nie tylko je, ale dosłownie wysyła sygnał swoim mięśniom, aby zaczęły się odbudowywać. Trzeci bohater może wielu zaskoczyć. Awokado. Chociaż nie jest tradycyjnie polskie, awokado stało się coraz bardziej dostępne na polskich rynkach. To, co czyni awokado tak wyjątkowym dla zdrowia mięśni, to jego zdrowe jednonienasycone tłuszcze. Tłuszcze te nie tylko pomagają we wchłanianiu niezbędnych witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, ale także wspierają produkcję hormonów anabolicznych, w tym testosteronu, który jest kluczowy dla utrzymania i budowy masy mięśniowej, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Plasterek awokado na śniadanie może stanowić różnicę między mięśniami, które ulegają degradacji, a tymi, które się wzmacniają. Czwarty bohater to coś, co może wydawać się nietypowe na polskim śniadaniu, ale co można włączyć w bardzo praktyczny sposób. Resztki chudego mięsa drobiowego. Piotr odkrył sprytny sposób. Kiedy w niedzielę przygotowuje kurczaka pieczonego, celowo robi większą porcję. Poniedziałek rano kroi kilka kawałków zimnego mięsa i dodaje je do swojej jajecznicy. To nie tylko dodaje smaku, ale także dostarcza naturalnej kreatyny, związku, który pomaga utrzymać siłę i moc mięśni. Piątym i ostatnim bohaterem jest mieszanka orzechów i nasion, która może przekształcić każde zwykłe śniadanie w posiłek przeciwzapalny. Orzechy włoskie są bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, które zwalczają przewlekłe stany zapalne niszczące tkankę mięśniową. Pestki dyni są naładowane magnezem i cynkiem, minerałami niezbędnymi do funkcjonowania i regeneracji mięśni. Siemię lniane dostarcza nie tylko omega trzy, ale także lignanów, związków, które mogą pomóc w zrównoważeniu hormonów w sposób sprzyjający utrzymaniu masy mięśniowej. Piękno tego podejścia tkwi w jego prostocie. Anna nie musiała całkowicie rewolucjonizować swojej porannej rutyny. Po prostu zaczęła zamieniać puste węglowodany na tych pięciu bohaterów mięśni. Jej typowy poranek teraz obejmuje miseczkę twarogu z owocami jagodowymi i łyżką posiekanych orzechów włoskich, albo jajecznicę z dwóch jajek z kawałkami awokado i szczyptą pestek dyni. Czasami dodaje kilka kawałków zimnego kurczaka z poprzedniego posiłku. Na rezultaty nie trzeba było długo czekać. Już po czterech tygodniach wprowadzania tych zmian Anna zauważyła, że jej nogi są mocniejsze przy wchodzeniu po schodach. Po dwóch miesiącach nosiła zakupy bez trudu. Po trzech miesiącach znów aktywnie bawiła się z wnukami, zaskakując rodzinę swoją odnowioną energią. Piotr miał podobne doświadczenia. Początkowo sceptycznie nastawiony do zmiany nawyków całego życia, postanowił spróbować po szczerej rozmowie z lekarzem na temat ryzyka związanego z postępującą utratą mięśni. Zaczął od małych kroków, dodając tylko łyżkę twarogu do swojej porannej rutyny. Stopniowo włączał jajka i kilka orzechów. Po dwóch miesiącach siła jego uścisku wyraźnie się poprawiła, a wchodzenie po schodach znów stało się czynnością automatyczną, a nie świadomym wyzwaniem. Ważne jest, aby zrozumieć, że te zmiany nie polegają tylko na dodawaniu określonych produktów, ale na tworzeniu zdrowego dobowego rytmu odżywiania mięśni. W nocy nasze mięśnie wchodzą w stan kataboliczny, w którym są nieznacznie rozkładane, aby dostarczyć energii do podstawowych funkcji organizmu.
Śniadanie powinno odwrócić ten proces, przestawiając organizm na anaboliczny stan budowy mięśni. Badania sugerują, że spożywanie dwudziestu pięciu do trzydziestu gramów wysokiej jakości białka na śniadanie jest szczególnie korzystne dla osób starszych. Jest jednak kluczowa kwestia, której nie można zignorować. Każda osoba ma unikalny organizm z własnymi potrzebami, alergiami, schorzeniami i specyficznym metabolizmem. To, co działa wspaniale dla Anny, może wymagać dostosowania dla Piotra i odwrotnie. Dlatego absolutnie fundamentalne jest skonsultowanie się z lekarzem lub dietetykiem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie, zwłaszcza jeśli macie istniejące schorzenia, takie jak cukrzyca, problemy z nerkami lub przyjmujecie określone leki. Informacje, którymi się dzisiaj dzielimy, mają na celu edukację i inspirację, a nie zastąpienie profesjonalnej porady medycznej. Lekarz może ocenić waszą konkretną sytuację, wziąć pod uwagę wasze obecne schorzenia, przyjmowane leki i pomóc dostosować te ogólne zalecenia do waszych indywidualnych potrzeb. Ważne jest również, aby zrozumieć, że odzyskiwanie masy mięśniowej jest procesem stopniowym. Nie oczekujcie dramatycznych rezultatów z dnia na dzień. Ciało potrzebuje czasu, aby się przystosować, zregenerować i wzmocnić. Niektóre osoby mogą zauważyć poprawę w ciągu kilku tygodni, inne mogą potrzebować kilku miesięcy. Konsekwencja jest ważniejsza niż perfekcja. Ponadto, chociaż śniadanie jest kluczowe, stanowi tylko część układanki. Regularna aktywność fizyczna, zwłaszcza ćwiczenia oporowe dostosowane do wieku, odpowiednia ilość snu, wystarczające nawodnienie i zarządzanie stresem również odgrywają ważną rolę w utrzymaniu zdrowia mięśni. Tym, którzy czują się przytłoczeni pomysłem wprowadzania wielu zmian jednocześnie, sugerujemy rozpoczęcie od małych kroków. Może w tym tygodniu dodajcie tylko łyżkę twarogu do śniadania. W przyszłym tygodniu spróbujcie zamienić kawę na pusty żołądek na jajecznicę. Małe, konsekwentne zmiany często prowadzą do trwalszych transformacji niż drastyczne rewolucje, które trudno utrzymać. To, co czyni to podejście jeszcze potężniejszym, to fakt, że nie chodzi tylko o zapobieganie, ale o aktywne odwracanie procesu. Nawet jeśli już zauważyliście oznaki utraty mięśni, nie jest za późno. Tkanka mięśniowa ma imponującą zdolność do regeneracji, gdy otrzymuje odpowiednie składniki odżywcze i bodźce. Osoby po siedemdziesiątce, osiemdziesiątce, a nawet dziewięćdziesiątce wykazały zdolność do zwiększania swojej siły i masy mięśniowej przy odpowiednich interwencjach. Nie można również lekceważyć aspektu psychologicznego. Kiedy Anna zaczęła czuć się fizycznie silniejsza, wzrosła jej pewność siebie. Wróciła do aktywności społecznych, które porzuciła, ponownie uczestniczyła w grupowych spacerach emerytów ze swojej okolicy, a nawet zapisała się na zajęcia z aquaaerobiku w lokalnym domu kultury. Siła fizyczna przełożyła się na siłę emocjonalną i społeczną. Dla Piotra transformacja była równie głęboka. Frustracja związana z poczuciem bezsilności wobec starzenia się została zastąpiona odnowionym poczuciem kontroli i celu. Zaczął dzielić się swoimi odkryciami z innymi mężczyznami w podobnej sytuacji, stając się swego rodzaju nieformalnym ambasadorem zdrowia mięśni w swojej społeczności. Te historie przypominają nam o fundamentalnej prawdzie. Starzenie się nie musi oznaczać biernej akceptacji pogorszenia stanu zdrowia. Dzięki wiedzy, małym, inteligentnym zmianom i konsekwencji możemy nie tylko utrzymać naszą siłę i niezależność, ale nawet odzyskać je, gdy zostały utracone. Moc jest dosłownie w naszych rękach, a raczej na naszych talerzach śniadaniowych. Każdy poranek oferuje nową możliwość odżywienia naszych mięśni, zainwestowania w naszą przyszłą siłę i wyboru witalności zamiast upadku. Sarkopenia może być cichym złodziejem, ale teraz macie narzędzia, aby nie tylko chronić swój skarb mięśniowy, ale także sprawić, by rósł. Wyobraźcie sobie siebie za sześć miesięcy, za rok, patrzących wstecz na ten moment jako na punkt zwrotny, w którym postanowiliście przejąć kontrolę nad zdrowiem swoich mięśni. Wyobraźcie sobie satysfakcję z samodzielnego noszenia zakupów, aktywnej zabawy z wnukami, pewnego wchodzenia po schodach i utrzymania tak cennej niezależności. Ta przyszłość jest nie tylko możliwa, jest prawdopodobna, jeśli uczynicie z tych pięciu prostych zmian na śniadanie pierwszy krok na drodze do silniejszego, zdrowszego i bardziej witalnego życia. Pamiętajcie zawsze, nie jecie tylko śniadania, budujecie fundament na dziesięciolecia siły, niezależności i witalności. Każdy kęs twarogu, każde jajko, każdy orzech, każdy plasterek awokado to inwestycja w siebie. A nie ma cenniejszej inwestycji niż ta włożona we własne zdrowie i dobre samopoczucie. Cichy złodziej sarkopenii mógł zaatakować bez ostrzeżenia, ale teraz jesteście uzbrojeni w wiedzę i praktyczne strategie, aby nie tylko go powstrzymać, ale i odwrócić jego szkody. Moc przemiany waszej siły i witalności jest na wyciągnięcie ręki, zaczynając tuż przy śniadaniowym stole, od pierwszego posiłku każdego nowego dnia, pełnego możliwości. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, udostępnij go znajomym i rodzinie, Oraz zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej treści na temat zdrowia i długowieczności. I zanim wyjdziesz, napisz w komentarzach, co w tym filmie było dla Ciebie najbardziej przydatne lub inspirujące. Z przyjemnością przeczytam.